I z czym się kojarzy ta dyskryminacja ze względu na wiek, to najczęściej pojawiała się taka odpowiedź jak ignorowanie, lekceważenie potrzeb, brak medycznych. Też ciekawa informacja, myślę, że 65% seniorek i seniorów stwierdzają, że wiek ma wpływ na jakość opieki i zachowanie personelu pielęgniarskiego. To raczej pejoratywny wpływ, tak? I kilka takich rzutów, proszę Państwa, z tych badań, które wykonałem ja. Wziąłem pod uwagę 70 osób tutaj w Gdańsku, tak? Ankietowałem 70 osób. A jeszcze akurat była sytuacja przedcovidowa, jeszcze zdążyłem z tymi badaniami. Trochę duża w tej populacji część osób z wykształceniem, bo to osoby z dużego miasta, tak, bo to osoby w większości aktywne, które uczestniczą w różnego rodzaju przedsięwzięciach, najogólniej mówiąc. I trochę duża, duża reprezentacja, czy nawet nadreprezentacja, powiedzielibyśmy, jeżeli chodzi o porównanie do ogólnopolskiej populacji osób z wykształceniem średnim i wyższym, ale ja myślę, że to dobrze nawet, ponieważ przed chwilką powiedziałem Państwu, że osoby im lepiej są wykształcone, tym bardziej są wyczulone na przejawy tego właśnie ageizmu, tak? Zauważają, są wyczulone, tak? Na to, zarówno na traktowanie siebie, jak i na traktowanie innych, tak? I teraz zacząłem mówić o tym, że częściej one zauważają dyskryminację innych niż same odczuwają to, tak? W ten sposób. To jest taki wniosek też, jeden z takich wniosków strategicznych, ja bym powiedział, który z tych badań wynika. Starość skojarzenia. Pierwsze pytanie dotyczyło skojarzenia starości. Z czym się panu kojarzy starość? No to tutaj, jeśli Państwo widzicie na slajdzie, to wśród tych badanych osób większość jednak odniosło się do tego negatywnie. To znaczy, co ja mam na myśli? To znaczy, te 32 osoby to były problemy z poruszaniem się, choroby, ograniczenia fizyczne i tak dalej. Tylko 14 osób odpowiedziało, że to jest wolny czas, odpoczynek, dwie osoby, że to jest doświadczenie i jeszcze do tego moglibyśmy dodać tutaj taki pozytywny raczej ten objaw emerytura, tak, to 4 osoby. Czyli generalnie pozytywnie, raczej, bo emerytura raczej się pozytywnie kojarzy. To 20 osób było w tym kręgu pozytywnych odpowiedzi, reszta, czyli 50, no to raczej takie właśnie rzeczy jak samotność, jak przemijanie, upływ czasu, czy właśnie te problemy z poruszaniem się, tak? Wyszło tutaj ciekawa odpowiedź na temat tego, <clears throat> od kiedy zaczyna się starość.
Otóż na 67 osób, które odpowiedziały na to pytanie, a tylko te oczywiście brałem pod uwagę, ta średnia arytmetyczna wyszła, że to jest 71,5 roku wszystkich tych, którzy odpowiedzieli na <clears throat> to pytanie i brali udział w badaniu, a średnia wieku, kiedy zaczyna się starość, to było blisko 80 lat. Tak? Też ciekawa informacja. Najmłodsza osoba, która brała udział w tych badaniach, miała 63 lata, a najstarsza miała lat 90. Tak? Tutaj moglibyśmy prześledzić też ta dominująca odpowiedź to 80 lat, tak? Ponad 54% w ten sposób podeszła do rzeczy. Tak? Więc dla nich starość zaczyna się w wieku, dla badanych, tak, w wieku 80 lat, więc generalnie moglibyśmy powiedzieć, używając takiej generalizacji, no jeszcze trochę mają czasu, żeby być osobami starszymi. Nie? Czy osoby starsze są dyskryminowane ze względu na wiek? Tutaj bierzemy pod uwagę te osoby oczywiście tylko, które odpowiedziały i widzimy, że no 18 osób odpowiedziało, że tak, że tylko 18 w zasadzie osób odpowiedziało, że tak, czyli przynależność do grupy osób starszych tak sprzyja tej dyskryminacji. Ale co rozumieją pod tym pojęciem dyskryminacja ze względu na wiek? I tutaj badani mieli wpisać odpowiedź, tak? No, 24 osoby nie odpowiedziało na to, ale reszta odpowiedziała, tak? I z czym się kojarzy ta dyskryminacja ze względu na wiek, to najczęściej pojawiała się taka odpowiedź jak ignorowanie, lekceważenie potrzeb, brak medycznych badań w pewnym wieku, tak? Czyli bariera dostępności do służby zdrowia. Niektórzy pisali w ten sposób, że gorsze, niedobre traktowanie po prostu. No, byli bliscy definicji w tym momencie, tak? Jak wiemy doskonale, ale też w tym wieku nie wypada. Zaskoczenie. Dobrze. Czy pani się kiedyś, czy pan, pani się poczuła kiedyś gorzej potraktowana, tak? Tutaj te dane Państwo już znacie. Przed chwilką powiedziałem, że to 15 osób, tak, w tej całej populacji badanej przeze mnie, czyli mniejszość, tak? Odpowiedziała, że czuła się kiedykolwiek dyskryminowana. Ale jeśli chodzi o bycie świadkiem, to o 5 więcej osób odpowiedziało, że częściej osoby starsze są świadkami dyskryminacji niż same tego doświadczają, tak? Jeżeli chodzi o to, gdzie ta dyskryminacja miała miejsce, tak? No to najczęściej pojawiały się tutaj takie odpowiedzi, że to środki komunikacji miejskiej, że to na przykład ośrodek zdrowia, czy na przykład sklep, czy zakład pracy, czy urząd.
Takie odpowiedzi tutaj wpisywano. Natomiast ciekawe to, co już Państwem się podzieliłem, teraz mamy tutaj dowód na tym wykresie, czy kiedykolwiek pan, pani usłyszała, czy usłyszał, tak, od lekarza, lekarki, że powodem dolegliwości jest wiek lub i starość, tak, w ten sposób. Tutaj na te pytanie odpowiedzieli wszyscy albo tak, albo nie. Tak, nie było odpowiedzi tak zwanych pustych, ale 49 osób odpowiedziało, że tak, że słyszeli, tak? Lekarz tak właśnie powiedział, tak? Że a proszę pani, proszę pana, w tym wieku to się tak już ma, tak? Bo to jest tego typu odpowiedź i w związku z tym ta sfera ochrony zdrowia, też kolejne pytanie, czy seniorzy mają w związku z tym utrudniony dostęp do służby zdrowia? Też ponad 30 osób odpowiedziało, że tak. A dlaczego? A dlatego na przykład, że to jest długi okres oczekiwania, że to są długie okresy i terminy oczekiwania do specjalistów, czy brak skierowań do specjalistów w ogóle, czy na przykład niektórzy żalili się na brak geriatrów i to ma być oznaką tego utrudnionego dostępu do świadczeń medycznych, tak? W ten sposób. I ciekawa bardzo też odpowiedź, takiej odpowiedzi udzieliły 4 osoby. W ośrodkach zdrowia daje się odczuć, że osoby starsze są zbędne. No taka dla mnie osobiście to taka elektryzująca, tak pejoratywnie, straszna, straszna odpowiedź, czy straszna wiązka odpowiedzi, tak, w tym kierunku. I czy dyskryminacja ze względu na wiek jest problemem społecznym? 25 osób odpowiedziało, że tak. Trudno stwierdzić, to o 30 osób i nie odpowiedziało 15, tak? Nie widzi tutaj w tym problemu 15, więc te głosy się tak tutaj, te głosy, mówiąc żargonem wyborczym, się rozłożyły, tak? A jakie są przyczyny dyskryminacji? Ciekawe też tutaj odniesienie. Z tych osób, które odpowiedziały, to najwięcej osób zwracało uwagę na brak wychowania, brak kultury osobistej, że to się wynosi z domu, na przykład takie rzeczy, że dzisiaj młodzież nie szanuje osób starszych i z tego się bierze takie właśnie przeświadczenie, takie nastawienie, powiedzielibyśmy. Niektórzy wskazywali na to, że to nieporadność fizyczna jest takim, powiedzielibyśmy sobie, jest taką przesłanką, tak? Czy na przykład brak optymizmu, ale też zwróćmy uwagę, część bliska tak definicyjnie utrwalnie krzywdzących stereotypów i mała wiedza o starości. Tak? To, co wskazaliśmy na samym początku naszego wykładu tutaj jako podejście takie, powiedzielibyśmy, definicyjne. Więc doświadczenie ageizmu, tak? Najczęściej spotykano się z gorszym traktowaniem w miejscach publicznych.
Ulica, sklep, środki komunikacji, w służbie zdrowia też widzieliśmy w urzędach, bankach, ale również i w rodzinie czy w rodzinach, tak? Się coś takiego pojawia. I wniosek taki, mówię, zasadniczy, częściej osoby starsze były świadkami niż osobiście tego doświadczyły, tego gorszego traktowania, tak? Bardziej narażeni. Kto jest bardziej narażony na gorsze traktowanie, co wychodzi, te wnioski, mówię, z tych badań, no to ci, którzy na przykład gorzej określają swój stan zdrowia, tak? Tak subiektywnie. Ci najstarsi, powyżej 75 roku życia, to koreluje ze sobą pozytywnie, tak? Starszy wiek i narażenie na gorszy, czy sędziwy wiek generalnie moglibyśmy powiedzieć. Położenie materialne, to o czym powiedzieliśmy też na samym początku, tak? Więc zadowoleni ze swoich warunków materialnych, tak? Mniej, tak? Ci, którzy są niezadowoleni, ci, którzy mają mniej, powiedzielibyśmy, są bardziej na to narażeni, bardziej odczuwają to, powiedzielibyśmy. No i kwestia większych miejscowości. Tu te większe miejscowości mają pewnego rodzaju handicap, moglibyśmy powiedzieć, czy seniorzy zamieszkujący w większych miejscowościach, tak, bo są bardziej wyczuleni na tym punkcie, tak. Ba, niektórzy nawet uczestniczyli z tych osób, które badałem w różnych, może nie w liczbie mnogiej, ale przynajmniej raz w jakimś szkoleniu czy wykładzie na temat dyskryminacji ze względu na wiek. Tak? Seniorzy muszą wiedzieć w takim razie, ale w związku z tym muszą wiedzieć, co jest przejawem na przykład ageizmu, tak jak w tej ochronie zdrowia na przykład, co jest jednym z najbardziej takich elektryzujących tutaj przykład. Nie mówimy oczywiście, że to się zdarza nagminnie, tak, i że to jest już ageizm, ale pewnego rodzaju symptomy się takie pojawiają, tak, w ten sposób i percepcja seniorów na to wskazuje. Oni się tak czują, tak, a o to się przeważnie pytałem, tak. Informowanie o przejawach różnego rodzaju właśnie gorszego traktowania, na przykład Rzecznika Praw Obywatelskich, tak, Urzędu Konsumentów, Urzędu Ochrony Konsumentów, czy władz lokalnych i regionalnych. Mamy teraz na przykład rady, gminne rady seniorów, które takimi sprawami, czy na takie sprawy są również wyczulone, jako na przykład dyżury radnych senioralnych, tak, czy skrzynki, do których rzuca się pewne, powiedzielibyśmy, pomysły i pewne swoje żale, obiekcje i tak dalej, tak? Ułatwianie kontaktów pomiędzy przedstawicielami różnych pokoleń. To jest taki, powiedzielibyśmy, jak mieliśmy na poprzednim wykładzie strategię polityki senioralnej, zauważyliśmy tam być może, a jeśli nie, to ja przypominam, że podstawną gospodarką były relacje międzypokoleniowe, tak? Projekty międzypokoleniowe, żeby również w tych projektach brali udział seniorzy, czyli młodzi ze starszymi. Imprezy, które promują walkę z ageizmem i unikanie na przykład takiego języka AGEIZMU, tak? Zwracanie uwagi. My musimy również od siebie wymagać, żeby nie używać takich obraźliwych słów i nie używać obraźliwych słów, nie określać, tak, osób starszych pewnymi przymiotnikami, pewnymi stereotypami i tak dalej. Mało tego, proszę Państwa, bo my jesteśmy odpowiedzialni za naszą higienę języka, tak? Mało tego, powinniśmy w związku z tym, jeżeli nie chcemy, żeby tak było, to powinniśmy również zwracać uwagę na język rozmówcy. Jeżeli ktoś przy nas o takich rzeczach mówi, to warto powstrzymać troszeczkę taką osobę, przystopować, tak? Różnego rodzaju docinki, żarty i tak dalej, to ma swoje oczywiście konsekwencje, tak? To gdzieś tam podskórnie, powiedzielibyśmy, rośnie, czy może narosło nawet przez lata i to są pewnego rodzaju, moglibyśmy powiedzieć, konsekwencje, tak? Dzisiaj, które mamy i nie powinniśmy na to pozwalać. Takie jest tutaj moje zdanie, tak? Więc na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za uwagę.